Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem o planecie Mars. Miłego słuchania. Mars jest czwartą planetą od Słońca w naszym Układzie Słonecznym. Jest planetą skalistą, co oznacza, że posiada skalną powłokę jądra metalicznego. Co ciekawe, planet skalistych w Układzie Słonecznym mamy tylko cztery, a wśród nich jest nasza planeta, Ziemia. Wracając do Marsa, powiedzmy sobie, skąd pochodzi jego nazwa. Nazwa planety pochodzi od rzymskiego boga wojny Marsa. Mars jest często również nazywany mianem czerwonej planety. I to nie bez przyczyny. Powierzchnię planety pokrywają tlenki żelaza, które wywołują czerwony odcień, który można obserwować z Ziemi, a zwłaszcza podczas tak zwanej Wielkiej Opozycji Marsa. Czerwona planeta znajduje się wtedy blisko Ziemi. Wielką opozycję Marsa mogliśmy obserwować dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Kolejna będzie miała miejsce w roku dwa tysiące trzydziestym piątym. Mars posiada dwa naturalne satelity, jakimi są Phobos oraz Deimos. Warto wspomnieć, że na Marsie znajduje się najwyższa góra w Układzie Słonecznym, czyli wulkan Olympus Mons. To również na Marsie znajduje się słynna marsjańska twarz. Odkrycie marsjańskiej twarzy dokonała dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku sonda Viking jeden. Co ciekawe, Mars jest jedną z najlepiej zbadanych planet w Układzie Słonecznym. Dlaczego, zapytacie? Obecnie Marsa bada kilka łazików, w tym jeden z największych jak dotąd łazik Persevance, który kilka miesięcy temu wylądował na tej planecie. Jego lądowanie jest przełomem w badaniach Marsa. Dlaczego? Razem z nim wysłano pierwszy mały helikopter nazwany Ingenuity. Jest to przełom, ponieważ po raz pierwszy w historii po czerwonej planecie lata wysłany z Ziemi dron. Na powierzchni Marsa znajdują się kaniony oraz doliny. Może to świadczyć o tym, że kiedyś na Marsie istniało życie. Wszystkie łaziki wysłane na Marsa mają jeden główny cel – znaleźć oznaki dawnego życia. Jedyne, co już wiemy, to to, że na Marsie jest woda w stanie ciekłym. Potwierdziła to agencja NASA dwudziestego ósmego września dwa tysiące piętnastego roku. Również niedawno, a dokładnie dwudziestego kwietnia bieżącego roku łazik Persevance wytworzył tlen na Marsie. W dzisiejszym odcinku to koniec. Do zobaczenia w kolejnym materiale.